Siema! Siema widzowie! Biceps rośnie. Trochę. <laughs> Proszę się nie śmiać. No urósł mi biceps. Box super mocne. A to to co od widza dostałem w Lęborku. Jest, jest. Ale nie otwarte. Nie, nie. Bica napnij. Dobra, na, napnę. Kurwa. Ale nie ma bica. I jeszcze boli na dodatek. Jaki smak fanty? Kupiłem sobie, bo byłem w Żabce. Bez dodatku cukrów. A kurwa, jaki smak fanty. Ale się dałem zbejtować jak szmata. Pytajnik? No bo na tej fancie jest napisany zgadnij smak. Widzisz to? Właśnie, mogę wam pokazać, widzowie, moją motywację do treningów. Trening zrobiony, dzień zaliczony.
Trening zrobiony, dzień zaliczony. Tak jest.
Poczekajcie, to zaraz jest dobra gadka dopiero.
U nas z frajerem nie zbija się piątki, chcą kręcić aferę, jebać sześćdziesiątki. Jakiś przekazik?
Wiadomo co i kogo. Do spodu cały czas. Pozdrawiam sportowych zakapiorów. Jebać.
Serdeczne pozdrowienia dla sportowych zakapiorów. Sport Plus, jedziemy, jedziemy. Nie odpoczywamy. Jazda z treningiem i z kurestwem jebanym do spodu.
Tak, tak, to jest moja motywacja codzienna. Codziennie tutaj znajdę taką dawkę motywacji. Kurwa. Pozdrawiam wszystkich sportowych zakapiorów. Sport Plus. Trening zrobiony, dzień zaliczony. Wiadomo co, wiadomo kogo.
Ej, takiej pogody jeszcze nie było. Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Jebło mi tego w ogłucha przed chwilą, że prawie ogłuchłem. Kto pytał?
Tyle brakuje do powrotu.
Zatrzymujemy się na skrzyżowaniu przy Wileniaku, ogromne skrzyżowanie i po drugiej stronie ulicy słyszę przeraźliwy głos. Pomocy, złodziej, okradli mnie. I co? Zdala złodziej w naszą stronę.
Tak, złodziej okazało się, że biegł w jego stronę, no i Pasza go schwytał wraz z tym kumplem.
No i patrzę na gościa i mówię, słuchaj, daj ci jedną szansę. Nie chcę ci spier... życia.
No i Jarek generalnie dawał szansę złodziejowi, gdzieś tam umoralniał go, pouczał go przez piętnaście minut, żeby zadzwonił do swoich kumpli złodziei i żeby po prostu przynieśli dla poszkodowanej skradzione przedmioty. Jarek w pewnym momencie powiedział do kobiety, czy zadzwoni w końcu. Ona powiedziała, że ma puścić.
Ona była za pierwszym razem w szoku i za drugim razem, gdy padło pytanie, ona powiedziała, puśćcie go.
Tak.
A ona tak, dobra, puśćcie go. Ja w szoku. Mówię, dobra.
Teorie są różne.
<laughs> Jak to kurwa? Dobra. Buty mu ukradli? Kurwa, mi ukradli buty, mojemu tacie też ukradli buty, a to na lotnisku mu z walizki wyciągnęli. Na paszy w szatni na siłowni ukradli? Ja pierdolę, to może ktoś się pomylił. Sądzę, żeby go ktoś <laughs> chciał na siłowni okraść.
Rodzinka Maty na koncercie.
A prababcia na kogo głosuje? Jakie majteczki dzisiaj?
E, młodego Matczaka.
O kurwa!
Tego, bo w tym roczku był nagrywany klip do Brum Brum, do nutki jednej z pierwszych
Calvin Klein! Powodzi się? Na gwiazdkę dostałem, <laughs> spokojnie widzowie.
Podobno w tej nucie jest coś dla Rafona, że ma mu się miło zrobić. Widziałem wypowiedź Rafona i on mówił tak, że to co w tej nucie będzie, że miło mi się ma zrobić? Sto koła mi przeleją? Tak, Rafonix osrał ich.
Taka ciekawostka, mikro news, mianowicie do Kauflandu weszła kawa od Zebo, kawa zebrowa.
Kawa od...
G B S jest jego sponsorem? A on daje info, że kawa z kogoś innego weszła? Yy, dobra, szybko widzowie. Jak zaistnieć w, w aferkach? Pokaż błędy młodości. Śmieszy mnie ten filmik.
Chudniemy razem z cycków, a później świat jest nasz, no twój bardziej, ale chuj tam.
Joneku, król Wiksy Polskiej. Już wiem, dlaczego nie zrozumiałem tego donata. Prawdopodobnie jesteś po kwasie.
M G N G wydaje kolejny numer. Chłopaki
To najważniejsze. Na koniec zostawił.
z M G N G, których w ogóle nie znamy, wydają kolejny numer.
Nie wiem, czy... No, ja, ja życzę powodzenia chłopakom, mam nadzieję, że się uda i, i what tego.
Nutę masnego Olo i Dena?
Wsiadam do klasy G w pakiecie A M G. Cztery dni z flaszką, czterysta pod maską. Wchodzę do klubu klaszą, bo jestem kurwa gwiazdą. Białe struktury, a spódnik dym. Wsiadam do klasy G, w pakiecie A M G.
Do tego bitu bardziej by pasował chyba dycha. A, to jeden dwadzieścia pięć, dobra. <laughs> Kurwa, to sorry. Na spizie trochę poleciałem.
Na mieście opon pis, biały.
<laughs> Kurwa, jak to brzmi teraz chujowo, poczekaj. To...
Wchodzę do klubu klaszą, bo jestem kurwa gwiazdą. Wsiadam do klasy G,
Nie no, jeden dwadzieścia pięć lepiej było. Jak ja im nutę naprawiłem. CHEZJUSZ. Kurwa, on ma godzinne filmy. To jest <laughs> takie wejście jak do starego programu telewizyjnego jest.
Hej, witam was i jak tam zdroweńko? Myślę, że jest, bo u mnie jak najbardziej w porządku. I humorek mi dopisuje i to jeszcze ja, a dziewięćdziesiąt procent tego humorku to chyba od was dostałem. Naprawdę wielkie dzięki, no nie wierzę w to, co się dzieje.
Zbyt miły jest. Uważaj, CHEZJUSZ, bo w internecie jest wiele kretynów bez kultury. Musisz się do tego trochę przyzwyczaić i ich ignorować. <laughs> To ja na przykład. Kup mu komputer? Co widzowie, jak on za te filmiki to sobie już sam może kupić. I to myślę, że bez problemu, jak on widziałem ma sto czterdzieści sześć tysięcy wyświetleń.
O kurde, klekotek, uciekaj chłopie. Ja nie chcę się teraz nim
Klekotek to szkielet?
yy, droczyć. Idę spać.
No, <laughs> jeszcze z mieczem, nie? Jakby mnie zaatakował, to zaraz bym mu w czapę dał, no nie? O, już jesteśmy w, na dzionku.
Bardzo sympatyczny pan.
No i fajno.
A wiecie, że miałem dzisiaj sen jakiś? Miałem sen taki, że popatrzyłem się do góry, a na suficie był taki cień, kurwa, z rogami jakiś. Się obudziłem. Dobra, on podobno pokazuje stan... O, pokazuje stanowisko. Mieszka po lewej? <laughs> Wy jesteście głupi? Ona jest po prawej, przecież tu macie kla... <laughs> tu macie numeryczną. <laughs> Dzbany. Nie wiem, to jest jakiś geniusz, on opowiada o, o takim stanowisku dwadzieścia minut.
A tak to wszystko super chodzi.
Kurwa, ja o swoim mógłbym pięć powiedzieć minut, chyba max. To ja jestem. Y, Tutaj mamy tak. Tutaj jest O B S-ik. Y, Tutaj se co leży? Jakaś maść y, na ból. Klucze od chaty. Kosa do otwierania paczek. Maseczka, yy, zegarek, mój telefon, yy, fajeczka, klawiaturka, ręcznik papierowy, bo jak wpierdalam yy, jakąś zupę czy coś, to, to mam tutaj położone, żeby nie ubrudzić. Yy, tutaj jest yy, ten, nie? Monitor, na który patrzę ja. Na ten też, znaczy, no, ale to jest ten przede mną. Yy, to jesteście wy. Serduszko, tak? E, tutaj mamy... Kurwa, czy poczekajcie, <laughs> co my tu mamy właśnie? To jest dobre pytanie. No, no tutaj mamy ten, suple jakieś, witaminki do obiadku, te na noc są. E, tam jakieś pomadki, bo mam często suche usta, tu jest... A, miałem wam pokazać, co zrobiłem, tak? Tutaj wazelina do ust też, również biała. Jeszcze jej nie otwierałem. Tak wygląda moje stanowisko. Miałem mówić, odkleiłem sobie od telefonu taką przylepkę do, na magnes. Kleiłem sobie to i mi tu klej został. Rozmawiałem przez telefon przed streamem i mi wypierdoliło tą tą. I kurwa gówno przykleiło do tego. Jak mam słuchawki, to żeby nie, nie trzymać telefonu jak debil, to się robi tak, nie? I się sam trzyma i se gadam. I się to przykleiło. Właśnie. Odjebałem trochę tego kleju.
W każdym bądź razie to jest program płatny, ja tu może robię niepotrzebnie reklamę, ale nie moją
Aj. Pytanie mam do was, bo ty jesteście pewnie również spierdoleni. Yy, tak jak ja i oglądacie czasem to gówno. Co to, co to kurwa znaczy o to? Jak chłopcy staje i robi tak. Co to kurwa znaczy? Shish? No dobra, ale co to kurwa jest shish? Że fuckboy jest hotuwa w chuj?
Ja myślałem na początku, że tu chodzi o zapierdolenie w żyłę, kurwa, czegoś. Ale się źle czuję, bo się czuję jak boomer, jak TikToka oglądam i nie wiem, o co chodzi.
Przedstaw się.
Widzisz mnie?
Co?
Bo widzisz mnie?
Widzę, Brek, dobrze!
Kurwa, co oni mu robią? <laughs> A dlaczego to jest moja morda, kurwa? Ja pierdolę.
Brek, co ty...
No właśnie, tak nie wolno robić. Nie no, nie popieram to. Chuj w dupę do tego chłopa, co mu popsikał twarz sprayem. O, mój kumpel. dziesięć dolarów mu wysyła? A czemu nie mi?
No a czemu nie?
<laughs> A czemu nie? Daj dziesięć dolców.
Kiedyś zaczynałem.
Olek, pozdrowisz? Szluga dam. <laughs> To jest kurwa! Ja pierdolę! Kurwa, czemu wszyscy w to G T A grają? Gruba mruwa?
Ale tak, to tyle trwa.
Ona za on zabiera tu wszystko.
Jak to wszystko?
Tak.
O! O! Proszę bardzo.
Jak to wszystko zabiera?
O, test zgodności? <laughs> Kurwa, mnie to śmie, tak śmieszy mnie to intro. Jak dla Karola to się tak kurwa nagrywać tego nie chce, że <laughs> pewnie go z łóżka wypierdoliła, ale to widać, że on wstał dopiero. Co to kurwa mi tu lata?
Że byłeś inny?
Właśnie tak samo brzmi na każdym.
Nie, właśnie nie, moim zdaniem no.
Tak, kurwa.
Inaczej to Krzysiu brzmi na każdym.
Aha, easy.
No to jest akurat easy. Trzy, cztery.
Cztery. Weź mnie nawet nie denerwuj, przecież ty.
Nie, ty marudzisz.
Jak to?
No, przy błahych sprawach
Zależy, co to są błahe sprawy, no. Dobra, czy uznajemy za błahą sprawę na przykład jak leżę na łóżku i, i mówię tak, a mnie wszystko boli, kurwa, i mi się nic nie chce. To nie jest błaha sprawa, tak? To jest, kurwa, <laughs> nie, jak to tak? Nie ma opcji, przecież to <laughs> tak boli wszystko, że się ruszyć nie da.
Widziałeś jak random bruca wykręca po narkotykach, musiałem dać na streamable. Bo co chwilę szota usuwa.
to ty.
Kurwa, on ma nogi ułożone jak Wysocki, jak maka wpierdala. <laughs> Tak, kurwa, do siebie i trzyma na dwóch udach Big Maca.
<laughs> Ale to on znalazł jakiś poradnik, jak złe moce od siebie wypędzić? Czy, czy co to jest? Kurwa. Kto częściej nakłania do złego drugą osobę?
Oho.
Co to jest do złego?
No, trzy, cztery.
W czym ja cię niby nakłaniam?
To w, no w złym.
No w co jest złego takiego?
Do złego. <laughs> Ja ci nakłaniam do złego?
No tak.
Klaudia Lechowska tutaj słusznie zauważyła. Coś jest kurwa z nim nie tak. Ja z Sucharem taki test? Ja się z Sucharem nigdy nie kłóciłem nawet.
Tak robisz tak.
Mówiłem ci tak. Ty kurwo. Dlaczego te naczynia w zlewie leżą dwa tygodnie? To była kłótnia? Nie no, to dyskusja była. Ty Suchara zrobisz, tak? No tak. Nie, proszę. On powinien zrobić ten. Donate gola. Na naukę Rasengana. No, to proste. Tak? Wracasz się, walisz tu. Please, <laughs> walisz, dobra, idź. Dobranoc.
Pierwszy pokłóciłby się z całą ekipą?
Trzy, cztery.
Uuu. Tu chyba już są jakieś niesnacki, co? Że tutaj taki śmiech jest.
Prędzej uległby pokusom innej osoby płci przeciwnej?
Kto prędzej by uległ pokusom? No, trzy, cztery.
No.
A ja nikogo nie daję.
Tak?
No.
Mi by się wydaje, że ty byś prędzej uległ niż ja.
<laughs> No nie dziwię się, że ci się tak wydaje. No bo cię znam. <laughs>
O, o kurwa, poczekaj, bo to co on powiedział, to można by było <laughs> na różne sposoby zrozumieć.
Kto robi lepszy masaż?
No, trzy, cztery.
Oj.
<laughs> Przecież ty nie robisz w ogóle masażu.
Kurwa, jak nie?
Ty
Aha, ona przeklina. Chyba musi być nieźle wkurwiona. Ja pierdolę. Dobra, zobaczyłem trzysta ka. Muszę zrobić trzy pompki. Widzisz mnie? Kurwa. Dobra, jest kurwa zmęczenie. Ja pierdolę.